Zasłyszane historie.
Kto porwał Jacka M? Pani Iwonie zaginął w domu dziewięcioletni syn. Pytacie, jak dziecko może zaginąć w domu? Posłuchajcie, a zrozumiecie. Kiedy mój mąż dostał awans na kierownika filii firmy w innym mieście, musieliśmy się przeprowadzić. Do tej pory mieszkaliśmy w bloku, ale teraz postanowiłam, że chcę mieć dom. Nieduży, bo kto będzie sprzątał jakiś tam pałac, ale z ogródkiem. I żeby każdy, mąż, ja i nasz dziewięcioletni syn Jacek, miał swój pokój. I żeby był strych, i piwnica, i spiżarnia, i duża kuchnia, i kominek. Wszystko to miał zielony domek na przedmieściach. Za ogrodem zaczynał się lasek brzozowy, a za nim płynął spory strumień czystej wody. Bajka. Przy naszej ulicy stało jeszcze kilka innych podobnych domów, a ja miałam nadzieję, że w którymś z nich znajdę miłą i pomocną sąsiadkę. A może i dwie? Miesiąc po przeprowadzce czułam, że oto spełniły się moje marzenia. Wreszcie byłam na swoim miejscu. Opiekowałam się domem, dzieckiem, mężem. Wokół miałam przyjaznych sąsiadów. I nawet lutowy mróz i śnieg przed domem, który musiałam codziennie odgarniać, nie burzył mojego wewnętrznego spokoju i poczucia, że życie nareszcie weszło na odpowiednie tory. Uporządkowane, przewidywalne, stabilne. Nadszedł kolejny piątek. Mój mąż, Karol, jak zawsze tego dnia miał przyjechać do domu dopiero późnym wieczorem. Jacek wrócił ze szkoły o drugiej, zjadł obiad i poszedł do siebie odrabiać lekcje. Jak zwykle spytałam go, jak było w szkole i jak zwykle odparł z ponurą miną, że beznadziejnie. Wciąż był na nas zły, że musiał zostawić kolegów w poprzednim mieście, ale wiedziałam, że kiedy w końcu znajdzie sobie nowego przyjaciela, złość mu przejdzie. Był jeszcze bardzo dziecinny, jak to dziewięciolatek. Siedziałam w półmroku kuchni przy oknie i piłam herbatkę z melisy. Za szybą na niebie pobłyskiwał srebrzyście księżyc w pełni, a oszroniony ogród w jego świetle wyglądał jak mroczna sala balowa królowej zimy. Z przedpokoju dobiegł mnie gong zegara. Była siódma wieczorem. Czas zająć się synem. Kolacja, rozmowy, prysznic, czytanie bajki i to, co lubił najbardziej, omawianie weekendu. Postanowiłam zabrać go jutro na lodowisko. A może Karol go weźmie w ramach budowania więzi ojcowsko-synowskiej.
Weszłam na piętro i otworzyłam drzwi do pokoju syna. Kiedy się tu wprowadziliśmy, pierwsze co zrobił, to powiesił na drzwiach kartkę z napisem „Proszę pukać”. Ale na miłość boską miał dopiero dziewięć lat, a ja byłam jego matką. Głupio bym się czuła, pukając. Pokój był pusty. Paliła się lampka na biurku, zeszyty były otwarte, na środku podłogi stał czerwony wóz strażacki. Zawołałam syna. Żadnego odzewu. Zajrzałam do toalety, łazienki, do mojej sypialni i sypialni Karola. Nie było go pod łóżkami ani w szafach. Zawołałam: Jacek, przestań się wygłupiać. Nie bawimy się w chowanego. Kolacja na stole. Wiesz, co mamy dzisiaj robić. Cisza. Na strychu go nie było. Na parterze także nie. Sprawdziłam nawet piwnicę, mimo że aby się tam schować, musiałby przejść obok mnie. Ale w piwnicy też go nie było. Otworzyłam drzwi wejściowe, ale świeża warstwa śniegu, która napadała jakąś godzinę temu, była nienaruszona. Żadnych śladów aż do furtki. Zajrzałam do szafy przy drzwiach. Buty i kurtka syna wciąż tam były. Zaczęłam się niepokoić. Znów przebiegłam cały dom, wołając Jacka, prosząc i grożąc, by przestał się wygłupiać i wyszedł z jakiegoś kąta, w którym się ukrył. Nawet obiecałam mu lody i to, że nie będę się gniewać. Ale cisza w domu była coraz bardziej przytłaczająca. Stanęłam u szczytu schodów na piętrze. Serce waliło mocno. Czułam zaciskające się wokół niego zimne palce lęku. Panika zabierała mi oddech. Usiadłam na schodach i opuściłam głowę do dołu. Czy ktoś włamał się do domu, gdy nie widziałam, i ukradł mi syna? To niemożliwe. Może wyszedł, zanim śnieg pokrył ziemię. Ale jak? Bez butów, kurtki i czapki? Było zimno. Poza tym przecież nigdy nie wychodził z domu bez powiadomienia mnie. Nawet do ogrodu. Wiedział, że jeśli będzie grzeczny i odpowiedzialny, na wiosnę dostanie psa. Po raz trzeci przeszukałam cały dom, zaglądając we wszystkie kąty, szafy i co większe szuflady, a nawet do walizek. Krzyczałam już i płakałam, ale niczego to nie zmieniło. Mojego syna nigdzie nie było. Dopiero wtedy zadzwoniłam do męża, przerywając mu to, co tam robił. Odebrał za trzecim sygnałem. Był lekko zdyszany. Poinformowałam go, że Jacek zaginął. To twoja nowa zagrywka? Spytał. Karol, ogarnij się, krzyknęłam z rozpaczą. Jacka nie ma w domu, rozumiesz? Ogarnął się i powiedział, że już jedzie i żebym na razie nie dzwoniła na policję. W domyśle było, że Jacek wyjdzie ze swojej kryjówki, gdy ojciec przyjedzie. To już nie było ważne. Przeżyłabym nawet informację, że mój syn z premedytacją chciał mnie zranić, byleby się okazało, że jest cały i zdrów.
Ale Jacek nie wyszedł na wołanie ojca. Przebiegliśmy całe osiedle, krzycząc, wołając i pukając do sąsiadów. Nikt Jacka nie widział. Żaden kolega z klasy nie wiedział, co mogłoby się stać. Wychowawczyni, do której zadzwoniliśmy, stwierdziła, że Jacek to cichy, zamknięty w sobie chłopiec. Czy w domu wszystko jest w porządku? Spytała łagodnie. Co pani ma na myśli? W moim głosie sama wyczułam agresję. Nic złego. Nie znam państwa, a Jacek jest moim uczniem od miesiąca. Nie wiem, czy zawsze był taki skryty, czy może to wina tej przeprowadzki do innego miasta. Dzieci czasem znoszą to gorzej niż dorośli. Nie rozumieją. Mój syn rozumie, odparłam. Trochę się boczy, ale generalnie to spokojny chłopiec. A w domu wszystko jest w porządku. Jesteśmy normalną rodziną i bardzo syna kochamy. Rozumiem. Podzwonię do innych rodziców, popytam. Może ktoś coś wie. Będę wdzięczna. Rozłączyłam się. Moje dłonie drżały. Mąż siedział naprzeciw mnie przy kuchennym stole i jadł kanapki. Za chwilę miał wyjść i dołączyć do grupy poszukujących Jacka w lesie za miasteczkiem. Czułam, że patrzy na mnie tym swoim drwiącym i jednocześnie wyzywającym spojrzeniem, które mówi, że co jak co, ale normalną rodziną to my nie jesteśmy. I to z mojej winy. Nie zgadzałam się z tym. Wiedziałam, że jesteśmy całkiem zwyczajni. Po prostu życie jest jakie jest i trzeba się z nim pogodzić. Nie może być tak, że jak coś nie wyjdzie, to zabieram zabawki i idę do innej piaskownicy. Odpowiedzialni dorośli tak nie postępują. A ja byłam odpowiedzialna i tego samego oczekiwałam po Karolu. Zostanę w domu na wypadek, gdyby wrócił, oznajmiłam. Nie odpowiedział. Dopił kawę, wstał i wyszedł. Ani tego dnia, ani następnego Jacek się nie odnalazł. Rozpuściliśmy wici w internecie, jeździłam po województwie i rozwieszałam plakaty z jego zdjęciem. Dawaliśmy płatne ogłoszenia w gazetach. Wpadłam w jakiś koszmar czekania na wiadomość, jakąkolwiek. W internecie wyszukiwałam informacje o porwanych dzieciach, przeglądałam statystyki i próbowałam nie uwierzyć w to, że mój syn został porwany dla jakichś niecnych celów. Policja sądziła, że może uciekł z domu, ale znów nie wziął ze sobą niczego, z wyjątkiem ukochanej maskotki, tygryska. Z jakiegoś powodu to mnie najbardziej niepokoiło. Czuję, że on wciąż tu jest, powiedziałam do męża kilka dni po zniknięciu Jacka. Czasem wydaje mi się, że słyszę jego głos, kroki w jego pokoju, jego śmiech taki radosny. A ja myślę, że przekraczasz kolejne granice paranoi, odparł Karol, zakładając płaszcz. Był poniedziałkowy ranek, a on szedł do pracy. Sprawdziłem, nie ma tu ukrytych pokoi, przejść, podwójnych ścian. To nie średniowieczny zamek, tylko zwykły ceglany dom. Ogarnij się.
Patrzyłam ze smutkiem, jak przygarbiony szedł do samochodu parkującego na uliczce. Ostatnio prawie wcale nie spał, jak i ja. Moje serce zalała czułość. Kiedyś byliśmy przyjaciółmi i tego najbardziej mi brakowało. Czas sprawił, że nasze oczekiwania rozjechały się. Ja chciałam rodziny, dziecka, domu i zwykłego życia. Karol potrzebował czegoś więcej. Brakowało mu seksu, erotycznej atmosfery w sypialni, dotyku, czułości, która prowadzi do czegoś więcej niż przelotny pocałunek. Ale ja straciłam na to ochotę po urodzeniu Jacka. Tak jakby natura przekręciła wyłącznik. Wcześniej byłam chętna, gdy tylko nadarzała się okazja, co zachwycało mojego męża. Mnie zresztą też. Potem ta sfera przestała dla mnie istnieć. Pamiętam, jak pół roku po porodzie Karol ubłagał mnie, byśmy sprawdzili, czy już możemy wrócić do dawnych zabaw. Nie czułam potrzeby, ale pomyślałam, że może trzeba mnie obudzić. To była katastrofa. Moje ciało było obojętne, zimne. Gorzej, moja psychika uznała to, co robił Karol, za odstręczające. I nie byłam w stanie tego zwalczyć. On, kiedy się zorientował, co się dzieje, sam się odsunął. Byłam mu za to wdzięczna i kochałam jeszcze bardziej, jak przyjaciela. I bolało mnie, że on poczuł się poniekąd zdradzony. To przecież nie była moja wina. Nie ożeniłem się z zimną rybą, mówił. Ale się ożeniłeś, dopowiadałam, co zamykało mu usta. Z biegiem czasu nasze relacje się popsuły. Z przyjaciela Karol stał się niechętnym mężem, coraz częściej skłonnym do drwiących, bolesnych odzywek. A kiedy atmosfera nabrzmiewała do granic wytrzymałości, od czasu do czasu wybuchały kłótnie. Taka jak ta na dzień przed zniknięciem Jacka. Każda kolejna doba nieobecności synka dobijała nas oboje. Prawie wcale się nie widywaliśmy. Ja siedziałam cały czas w domu, jego prawie nigdy nie było. Pracował, a po pracy szukał syna, jak mówił. Wracał do domu późnym wieczorem i kładł się spać. A ja? Ja samotnie odchodziłam w domu od zmysłów. Tamtego piątku siedziałam w pokoju Jacka, gapiąc się tępo przez okno. Księżyc znów był w pełni, jak tamtego dnia, miesiąc wcześniej. Ale za oknem nic się nie srebrzyło. To nie była bajka, tylko koszmar. Ktoś zadzwonił do drzwi. Karol był w domu, więc się nie ruszyłam. Po chwili usłyszałam jego wołanie. Serce skoczyło mi do gardła, wybiegłam na korytarz, ale w drzwiach wejściowych nie stał Jacek, tylko jakiś starszy mężczyzna. Kiedy zeszłam na dół, ukłonił się i powiedział: Usłyszałem, że zaginął państwu syn. Ja też kiedyś tu mieszkałem. Mnie zaginęła nastoletnia córka. Pewnego dnia poszła do swojego pokoju i puf, zniknęła. To było trzydzieści lat temu. Nigdy się nie odnalazła. Ale to moja wina. Przyjechałem, byście uniknęli mojego błędu.
Kilka minut później siedzieliśmy w salonie przy płonącym kominku. Mężczyzna, który przedstawił się jako Tomasz W., upił łyka koniaku, który podał mu Karol na rozgrzewkę, a potem zaczął opowiadać. Przez trzy tygodnie po zniknięciu córki przerobiłem wszystkie scenariusze. Że uciekła, że poszła na nocną randkę z chłopakiem i ten ją zabił. Albo ktoś ją po drodze porwał. Narkomani, kosmici. Dawałem ogłoszenia w prasie, chodziłem po różnych miejscach, gdzie zbierały się dzieci na gigancie. Po kostnicach. W końcu w desperacji poszedłem do jasnowidza. To on mi powiedział, że Magda żyje, tylko jest tam, gdzie jej nie dosięgnę. Bo ona nie chce wrócić. Nic więcej nie potrafi mi powiedzieć. Bzdury, pomyślałem. Mówi cokolwiek, żeby nie było, że płacę za nic. Dwa dni później do mojego domu przyszła jakaś kobieta. Powiedziała, że usłyszała o mojej sprawie i chce mi wyjaśnić, co stało się z moją córką. Że ma to związek z miejscem, w którym stoi ten dom. Powiedziała, że przed wiekami stała tu rzymska świątynia boga Janusa, tego o dwóch twarzach. Jedno oblicze spoglądało na nasz świat, a drugie na inny. Janus był bogiem drzwi, a także przejść prowadzących do innych przestrzeni. W świątyni znajdowało się wielkie kryształowe lustro, które tak naprawdę było bramą, przez którą można było przejść do innego świata. Oczywiście, powiedziała ta kobieta, nie lustro miało moc, lecz to miejsce. Lustro było tylko narzędziem, które pozwalało wykorzystać znajdujący się tu wir energii płynącej z ziemi, z przestrzeni, z kosmosu. Pan Tadeusz zamilkł, przetarł dłonią czoło i głęboko westchnął. Popatrzyłam na męża. Miał bardzo sceptyczny wyraz twarzy, ale milczał i czekał na dalszy ciąg. Jak i ja czekałam, choć budowało się we mnie przekonanie, że chyba wysłuchujemy tu zwykłej bajki. Ale zdesperowany człowiek da szansę każdej głupocie. Gdy gość podjął opowieść, jego głos był cichy i pełen bólu. Podobno, by przejść na drugą stronę, nie trzeba lustra. Wystarczy poczucie nieszczęścia, niezadowolenia, sny pełne tęsknot i rozpaczy, marzenia o innym życiu. I podobno, jeśli będą one wystarczająco silne i wszechogarniające, jak to potrafią marzyć tylko młodzi ludzie, brama się otworzy. Wtedy ten ktoś przenika do innego świata. Dzieje się to podczas pełni księżyca, gdy energia jest najsilniejsza. Brama jest otwarta tylko do następnej pełni. I jeśli nie uda się przekonać takiego człowieka do powrotu w ciągu miesiąca, on już nigdy nie wróci. Brama zatrzaskuje się na stałe i ta osoba jest już na zawsze uwięziona w świecie stworzonym z własnych pragnień, nieprawdziwym świecie, urojonym.
Nagle przed oczyma stanęła mi smutna twarz mojego syna, gdy patrzył ze łzami w oczach na nas, swoich rodziców, którzy znów na siebie krzyczeli. W uszach zadźwięczał mi tupot biegnących nóg i huk zatrzaskiwanych drzwi. I te wykrzyczane z piętra słowa. Jak nie możecie razem żyć, to się rozstańcie. Ja nie chcę tu być, mam dość. Przyłożyłam dłoń do serca, które mnie rozbolało. Jak można go stamtąd wyciągnąć? Spytałam cicho. Pan Tadeusz popatrzył na mnie w skupieniu. Ta kobieta powiedziała mi, co powinienem zrobić, by odzyskać córkę. Ale nie potrafiłem przyznać się przed samym sobą, że to ja byłem przyczyną odejścia od nas mojej żony, a matki Magdy, i że powinienem wycofać sądowy zakaz zbliżania się jej do córki, bo to było niesprawiedliwe i raniło obie kobiety. I że tak naprawdę to ja powinienem oddać córkę matce, a sam... Pokręcił głową. Kiedy już zrozumiałem, co robię, było już za późno. Przez lata siedziałem w tym domu, słysząc od czasu do czasu jej głos. Czasem w lustrze widziałem jej cień, błysk jej twarzy, fragment tamtego świata. Ona wciąż tam jest, uwięziona. Przeze mnie. Ja zrobię wszystko, co trzeba, powiedziałam twardo. Jesteś pewna? Głos męża był pełen napięcia. Tak. Tak jak powiedział pan Tadeusz, stanęłam w mojej sypialni przed dużym lustrem. Położyłam dłonie na tafli kryształowego zwierciadła i złożyłam synowi obietnicę. Wiem, kochanie, że to wszystko jest moją winą. Nie to, jaka jestem, bo na to nie mam wpływu, ale to, co z tym robię. Popatrzyłam w lustrze na męża, który był blady z napięcia. Jakiś rok po narodzinach Jacka stwierdził, że powinniśmy się rozstać. Mówił, że atmosfera domu źle wpływa na nas i na dziecko. Ale ja nie mogłam sobie tego wyobrazić. Jak to rozstać się? Wzięliśmy ślub na dobre i na złe, w zdrowiu i w chorobie. Taka była obietnica, więc trzeba ją dotrzymać. W mojej rodzinie nigdy nie było rozwodów. Kobiety wytrzymywały wszystko. Więc obiecałam, że kiedy natura go przyprze, zacisnę zęby i będę myśleć o rodzinie. Prawie się obraził. Powiedział, że nie jest gwałcicielem i jeśli takie mam o nim zdanie, to on występuje o rozwód. Ubłagałam go, by tego nie robił. Moim koronnym argumentem było, że dziecko potrzebuje obojga rodziców i że on może te sprawy załatwiać poza domem. Ja się zgadzam. Niechętnie, ale przystał na to, dla dobra dziecka. Ale kiedy mijały miesiące i lata, widziałam, że jemu to ciążyło. Był dobrym, przyzwoitym mężczyzną. Chciał mieć normalną rodzinę, normalne małżeństwo. Jak i ja, tylko inaczej rozumieliśmy tę normalność. I kiedy ja miałam to, co chciałam, on cierpiał. To było niesprawiedliwe. Tak jak i to, że mój upór unieszczęśliwiał mojego syna. Od dawna mówił to Karol, mówił to psycholog, mówiła moja siostra. Ale dopiero teraz przyznałam się do tego sama przed sobą. Jacuś, pozwolę odejść tatusiowi. Wreszcie będziemy wszyscy przyjaciółmi.
Mówiłam dalej, przekonywałam. Na tafli lustra obok mojej dłoni Karol położył swoją, dodał swoje przeprosiny i obietnice. Nasze słowa zlały się w jedną mantrę, modlitwę. I nagle szkło poszarzało i rozsypało się w pył. Zastygliśmy zaskoczeni. Cisza w domu aż pulsowała oczekiwaniem. Popatrzyłam na pana Tadeusza, który siedział w fotelu w kącie sypialni. Rozłożył ręce, że on też nie wie, co dalej. Wstałam i cała drżąc poszłam do pokoju Jacka. Czułam za mną przyspieszony oddech męża. Jacek spał w swoim łóżku, tuląc do siebie tygryska. Kiedy go obudziliśmy, nie wiedział, że nie było go z nami przez cały miesiąc. Mówił tylko, że miał cudowny sen, w którym jego rodzice byli przyjaciółmi.